Witaj w mojej herbaciarni. Mam na imię Tobiasz i chciałbym zabrać Cię w podróż po herbacianym świecie. Znajdź dla siebie chwilkę czasu, zaparz herbatę, usiądź wygodnie i spędź ze mną kilka chwil. To jest odcinek szósty podcastu, a w nim dowiesz się między innymi o tym, jakie są najpopularniejsze rodzaje zielonej herbaty i które zielone herbaty wywodzą się z Chin, a które z Japonii. Postanowiłem pójść za ciosem i ten odcinek jest niejako kontynuacją poprzedniego, czyli wprowadzenia do zielonej herbaty. Jeśli nie słyszałeś jeszcze poprzedniego odcinka, to warto się tu zatrzymać i najpierw odsłuchać tamten, a potem wrócić do tego aktualnego. Zaczynajmy więc. Na początek pytanie. Jakie są najpopularniejsze rodzaje herbaty zielonej? No i tutaj pojawia się problem. Dla wielu osób zielona herbata to po prostu zielona herbata. Ewentualnie zielona z jakimś dodatkiem, na przykład z pigwą czy ze skórką pomarańczową. Tymczasem istnieje wiele odmian tego napoju i przynajmniej kilka z nich jest na tyle popularnych, szczególnie w krajach azjatyckich, a na pewno są na tyle różnorodne, że warto je po prostu poznać. Może dzięki takiej małej ściądze odkryjecie tę właściwie tę herbatę zieloną, która będzie wam najbardziej smakować, a o to przecież chodzi. Ze wprowadzenia do zielonej herbaty wiemy, że została spopularyzowana najpierw w Chinach, a następnie w Japonii. I nadal te państwa przodują w jej światowej produkcji. Zacznijmy więc niejako chronologicznie od chińskich zielonych herbat. W Chinach przyjął się podział na sześć głównych prowincji zajmujących się uprawą zielonej herbaty. W związku z tym y, część herbat jest klasyfikowana i nazywana po miejscu pochodzenia, a z kolei inne nazywane są po unikalnych ich właściwościach. Na uwagę zasługuje fakt, że w celu zatrzymania procesu oksydacji akurat w, y, przy chińskich zielonych herbatach, y, a zatrzymanie procesu oksydacji jest konieczne, żeby ta herbata nazywała się zieloną, bo to jest jedna z części tego procesu, przy których obróbki liścia, aby została zieloną herbatą. To liście w Chinach są prażone w olbrzymich wokach albo wypiekane w piecu, podgrzewane w piecu. Coś yy, <laughs> tak jakby Chińczycy mają z tymi wokami, bo może lubią takie efektowne podgrzewanie, bo ja sam jak sobie pomyślę o kuchni chińskiej, to od razu mam przed oczyma takie, takiego kucharza, który podrzuca jakieś składniki w woku i jeszcze tam ogień się do tego pali czy coś. No, w każdym razie takie, takie mam wyobrażenie. I, no i tutaj faktycznie oni używają tych woków, żeby, żeby zatrzymać proces oksydacji.
I to jest w Chinach. Przejdźmy więc do poszczególnych rodzajów chińskiej zielonej herbaty. I zaczniemy od herbaty Longjing. Longjing to jeden z najstarszych gatunków herbaty. Uprawiany jest głównie w prowincji Zhejiang i to właśnie z tych rejonów uznawany jest za oryginalny. Charakteryzuje się takim słomkowym kolorem po zaparzeniu i delikatnym, lekko owocowym smakiem, tak można by to było nazwać. Liście po wysuszeniu są dosyć płaskie i lekko złotawe. Bo oczywiście przy opisach kolorów i no może kształtu to, to łatwiej jest to ocenić, ale przy opisie koloru to bardzo często róż, różnie się to nazywa i zazwyczaj się to opisuje jako lekko złotawy, no słomkowy. I to jest herbata najstarsza, taka powiedzmy klasyczna. Kolejną jest Bi Luo Chun. Ta odmiana również ma długą tradycję i jest uznawana za jedną z podstawowych chińskich zielonych herbat. Nazwa nawiązuje do wyglądu liścia, które przypominają ślimaki. W porównaniu do Longjing ma bardziej kwiatowy aromat, ale nadal jest dosyć delikatna w smaku. Kolejną herbatą jest Mao Feng. No i tutaj jest, to jest herbata o najdelikatniejszym aromacie wśród tych chińskich zielonych herbat. Przynajmniej tak się mówi, bo na pewno znam jeszcze delikatniejszą, ale to już jest herbata biała. Wśród zielonych być może faktycznie jest najdelikatniejsza. Pochodzi z prowincji Anhui i po zaparzeniu można wyczuć w niej lekko wytrawne nuty. Podczas przetwarzania nie nadaje się jej konkretnego kształtu, więc możemy ją spotkać w formie prostych albo pozwijanych liści. Tutaj jest jedna ciekawostka związana z tą herbatą. Mao Feng. E, mianowicie Chińska Komisja Spraw Zagranicznych uznała ją za narodową herbatę podarunkową, co według mnie jest <laughs> bardzo ciekawe i takie fajne po prostu. No i w związku z tym obdarowuje się nią zagraniczne delegacje dyplomatyczne na przykład. Ale sam motyw tego, że można nazwać herbatę oficjalnie podarunkową, jest według mnie jakiś taki, taki sympatyczny. Gunpowder to jest kolejna herbata. Herbata o charakterystycznym wyglądzie liści, które zwinięte przypominają jakby proch strzelniczy. Jest ona uprawiana w całych Chinach, co przekłada się na jej popularność, a uzyskany napar jest jasny i ma taki lekko cierpki posmak. Uważa się, że najlepiej smakuje po drugim zaparzeniu, więc tutaj no, warto, warto sobie zaparzyć, zresztą jak każdą zieloną herbatę, warto zaparzyć więcej niż raz. Dwa, trzy razy to jest standard, że można parzyć zieloną herbatę.
I tak się przyjęło i, i warto z tego korzystać. Jeśli się już ma kupioną dobrą herbatę zieloną, to na pewno zapaszcie ją więcej niż raz. Na pewno się ładnie zaparzy i nawet, tak jak w przypadku gunpowder, podobno drugi, drugie zaparzenie jest najsmaczniejsze. A teraz już niebawem opowiem o herbatach z Japonii, ale w międzyczasie przyszedł czas na cytat. A będzie to cytat z Księgi Herbaty autorstwa Piotra Madeja, a brzmi on tak. Najwięcej prawdy spotykam w herbacie. Najbardziej przemawia do mnie zielona wersja prawdy. No, to tak a propos herbaty zielonej. A jak już pomówiliśmy o herbatach z Chin, tych najpopularniejszych, to przyszedł czas na herbaty z Japonii. Herbaty z Japonii. W Japonii wypracowano inny sposób obróbki liści po zebraniu, dlatego herbaty zielone mają tam inny, nieco lżejszy aromat. W odróżnieniu od chińskich procedur, gdzie herbatę poddaje się podgrzewaniu na sucho, czyli w tych wokach albo w, w piecach, to w Japonii używa się do tego celu pary wodnej. Po prostu jest, ta, jest taka szybka akcja z parą wodną na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund yy, poddaje się działaniu pary wodnej i, yy, i ta herbata jest wtedy, yy, te liście mają zatrzymany proces oksydacji. A ponieważ dwie trzecie produkcji herbaty w Japonii stanowi właśnie herbata zielona, to jest ona czasami nazywana po prostu japońską herbatą. Tutaj mamy też kilka rodzajów najpopularniejszych herbat japońskich. Zaczniemy od naprawdę znanej nazwy sencha, ale z nią jest powiązana też bancha. Sencha i bancha. Sencha stan- po prostu te, te herbaty trochę można traktować jako jedno, ale nie do końca. Zaraz się dowiecie, o co chodzi. Stanowią osiemdziesiąt procent produkcji zielonej herbaty w Japonii, a otrzymuje się ją sencze z pierwszych zbiorów herbaty na przełomie kwietnia i maja, a z tych samych krzewów w kolejnym zbiorze uzyskuje się bancze. Obie herbaty mają taki trawiasto-morski aromat, ale bancha jest delikatnie bardziej cierpka, przypominająca nawet w niektórym smaku szpinak. Więc mamy jeden krzew i w zależności od, od terminu zbioru powstaje z tego krzewu sencha albo bancha.
Kolejny rodzaj to gyokuro. Herbata ta pochodzi z japońskiej prefektury Shizuoka, a jej nazwa w tłumaczeniu to drogocenna rosa. Bardzo inspirujące. Uznawana jest za herbatę na szczególne okazje o dużej wartości. Niezwykły jej smak wynika z tego, że zaraz po pojawieniu się pączków krzewy są zaciemniane na trzy tygodnie, a powoduje to w konsekwencji wzrost ilości chlorofilu w liściach, a to z kolei przekłada się na słodkawy, taki delikatny aromat. Jednocześnie, jak we wszystkich herbatach japońskich, możemy w niej wyczuć te delikatnie morskie nuty. Kolejną herbatą będzie matcha, również popularna w dzisiejszych czasach. Herbata matcha jest sproszkowaną formą zielonej herbaty, uzyskanej z krzewów uprawianych w zacienieniu też. Jest ona używana w japońskiej ceremonii parzenia herbaty, a ma taki charakterystyczny aromat opisywany jako połączenie owoców i miodu. Matcha aktualnie jest bardzo często używana jako dodatek do potraw i deserów i w każdej z tych form jest źródłem wielu wartości odżywczych, więc jeśli macie okazję spróbować modnych w ostatnich latach różnych deserów z dodatkiem matchy, to na pewno warto spróbować. Nie trzeba jej parzyć i pić, można w tej formie też sobie zjeść po prostu. Nie wszystkim, ja, ja na przykład nie przepadam aż tak za matchą. Nie wiem czemu, po prostu może mi się kiedyś smak zmieni i mi się spodoba. Bardziej wolę inne rodzaje zielonej herbaty aktualnie. Kolejnym rodzajem jest kukicha. Kukicha to, tak jak mówiłem, tam mogłaby rywalizować swoją delikatnością z mao feng e, chińską. E, Kukicha, właściwie nazwa kukicha pochodzi od gałązek, bo oznacza gałązki. I właśnie z gałązek krzewu herbacianego składa się ta herbata. To jest unikatowe i jej właściwości również są unikatowe, bo mają bardzo niską zawartość kofeiny i łagodny smak. Ponieważ kofeiny, czyli w domyśle też mówię teiny, ponieważ ona się zbiera głównie w liściach, a w gałązkach jest, jest jej bardzo mało. Dlatego też tradycyjnie jest ona poddawana nawet dzieciom i osobom starszym. Więc ta herbata naprawdę jest dla całej rodziny. Można by ją było tak przedstawić. A dzięki zawartości teaniny, która ma działanie uspokajające, może być śmiało pita również przed samym snem. Więc to jest naprawdę ciekawa propozycja. Jeśli ktoś chciałby sobie wypić herbatę wieczorem, to bez obaw. Kukicha jest, jest do tego znakomita. No i ostatnie tutaj w tym zestawieniu krótkim e, genmaicha.
To jest jedyna w tym zestawieniu herbata z dodatkami. Ja osobiście ją bardzo lubię i staram się ją pić tak bardziej od święta. Tworzy się ją z senczy lub banchy z dodatkiem prażonego ryżu. I to połączenie, no czasami nazywa się to połączenie popcorn tea, z uwagi na ten prażony ryż, który czasami jest, jak jest mocniej przeprażony, to po prostu jest w takiej rozwiniętej formie, niczym popcorn, takie białe, białe coś powstaje. Ale z, z grubsza w większości wypadków genmaicha ma po prostu takie małe brązowawo-żółte kuleczki prażonego ryżu. To też ciekawie wygląda. Po zaparzeniu zazwyczaj liście, jeśli, jeśli się wrzuci po prostu taką takie, te, te liście z prażonym ryżem do kubka i zaleje wodą, to liście raczej opadną na dno, a, a ten prażony ryż wychodzi na wierzch, więc można śmiało wypić tą herbatę razem z tymi kuleczkami prażonego ryżu, co jest ciekawe. Um, I to ma, ma, ta herbata ma taki charakterystyczny słodki posmak, no, przez ten prażony ryż, no wiadomo, sencha ma swój smak, a dodatek tego prażonego ryżu e, nadaje taki specyficzny posmak. Nie wszyscy ją lubią, ale wiele osób lubi, w tym ja. Polecam na pewno spróbować. E, Gdzieniegdzie jest napisane, żeby tą genmaichę zalewać, że można ją zalewać nawet wrzątkiem, ale ja osobiście zalewam ją tak jak senczę, bo zazwyczaj piję po prostu genmaichę na senczy. No po prostu ten, ten prażony ryż i tak wydobędzie swój smak, a senczy nie warto przeparzyć wrzątkiem, tylko zalać ją odpowiedniej temperatury wodą. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt stopni jest w porządku, jak jest dobra herbata. No dobrze, to podsumowując, każda z opisanych tych herbat jest godna uwagi i spróbowania, ale żeby się tak w pełni cieszyć z ich smaku, pamiętajcie, żeby przygotowywać je w odpowiedni sposób. Najlepiej spojrzeć na opakowanie, w jakiej temperaturze zaparzyć, jak długo można parzyć, bo po prostu źle zaparzona herbata może nas tylko zniechęcić i możemy stwierdzić, że jest niesmaczna, kiedy to nie jest wina samej herbaty, ale jej, jej złego zaparzenia. A jakie są tajniki parzenia zielonej herbaty, to jeszcze o tym opowiem w podcaście i pojawi się na pewno też wpis na blogu.
No i to chyba to by było na tyle w tym odcinku. Ehm, oczywiście na koniec zachęcam do subskrypcji w swoim ulubionym pod- programie do podcastów, na przykład na Spotify, Apple Podcast albo na YouTubie nawet. I wielu innych jeszcze programach to może, możecie sprawdzić na stronie moja herbaciarnia kropka p l. Gdybyście wrzucali na Instagrama zdjęcie dotyczące herbaty, a tutaj przypominam, że jeszcze do końca września zachęcam do wrzucania zdjęcia herbaty z jakimś nietypowym dodatkiem, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, że ja zrobiłem sobie herbatę z cebulą, no tak jak stary chiński sposób, stary chiński dodatek do herbaty to była między innymi cebula. Spróbowałem, było dziwne, ale zrobiłem zdjęcie, wrzuciłem na Instagram, możecie to zobaczyć. No i koniecznie sprawdźcie naszą stronę moja herbaciarnia kropka p l, gdzie znajdziecie bloga i sklep z najlepszymi herbatami organicznymi, które warto spróbować. Niektóre z tego zestawienia dzisiejszego również mamy w sklepie. Nie wszystkie, bo nie wszystkie się udało nam pozyskać w wersji organicznej, ale może w końcu kiedyś się pojawią. No dobrze, to dziękuję i do usłyszenia niebawem.